Kiedy chcesz wybrać dla siebie Rolex Datejust, masz wiele opcji do wyboru. Po prawej stronie Datejust 41, który jest największym modelem serii. Z gładkim bezelem, czarną tarczą, czyli podstawowa wersja zegarka. Najczęściej wybierany jest on przez mężczyzn, chociaż kupują go również kobiety. Środkowy to świetny i ponadczasowy model Datejust 36. To najczęściej wybierana wielkość zegarka dla kobiet. Wykonany ze złota oraz stali, tutaj w zestawieniu z najbardziej poszukiwaną, wycofaną już bransoletą Jubilee z zapięciem w formie korony, nacinanym bezelem i ciekawą tarczą diamentową z monogramem Rolex. Trzeci, najmniejszy z przedstawionych, to klasyczny Datejust 31. O wyjątkowej niebieskiej tarczy posiada bransoletę Oyster oraz gładki stalowy pierścień. Z powodu rozmiaru noszą go głównie kobiety, a sam model Datejust ma najwięcej opcji konfiguracji.